W dzisiejszym filmie musimy przetestować, jaki team jest najlepszy pod farmienie gemów, bo mamy trzy nowe bonusy. Na ten moment każdy narzeka na ten update, że jest mało, ale Presto napisał na Twitterze, że oni to zmienią, bo źle to po prostu zbalansowali. Zobaczcie tutaj tego tweeta. Napisał, że źle to zbalansowali i znacząco podniosą ilość gemów, a więc musimy się dobrze przygotować do tego, musimy zobaczyć, jaki team jest najlepszy, bo możliwe, że jak to zbalansują, to na przykład za mocno to zbalansują i na starcie zarobimy dużo więcej. I w ogóle zrobiłbym jedną rzecz. Na początku poszedłbym na Trade Plaza, bo na Trade Plazie prawdopodobnie teraz cuda się dzieją, bo ludzie wcześniej masowo wykupywali wszystkie huge pety i teraz będą chcieli się pozbyć tych petów, bo się okazało, że cena petów nie wzrośnie, a więc może teraz właśnie kupimy huge pety tanie. Zobaczymy w sumie, jak ludzie wystawiają te pety teraz. Wcześniej Golden Huge Hellrock chodził jakieś osiemnaście dwadzieścia bilionów. Zobaczymy, jak teraz ludzie to wystawiają. Czy dalej po takich wysokich cenach, czy już obniżyli cenę? No trochę już obniżyli cenę, ale to i tak jest drogo jeszcze. Nie wiem, musimy poszukać jakiejś lepszej trade plazy, bo wydaje mi się, że teraz trochę ceny tych petów spadną, no bo ludzie kupili ich za dużo i się okazuje, że te pety no nie są jednak takie mega super. Chociaż ktoś i tak chyba kupił mu tego Golden Hellrocka za siedemnaście, a nie, myślałem, jakiegoś innego kupił. Dobra, idę poszukać jakiejś takiej bardziej pełnej trade plazy. Dobra, zobaczmy, jak to tu wygląda. Czy tutaj ktoś wystawia na przykład nowe jajka? Wystawiają, ale drogo wam powiem. Tutaj trzynaście, no tutaj za drogo. czternaście, czternaście, no nie, no przesadzone ceny. Tutaj za dwanaście, dobra, tutaj kupmy sobie, nie wiem, za dwanaście jedną sztukę. Albo dobra, niech nawet będzie, że dwie sobie kupimy. O ile mi się ku- uda kupić dwie, no nie, na, nie uda mi się. Ale dobra, gościu ma tu ich dużo, a więc sobie kupmy. No kurde, nic nie mogę kupić. Tak to wykupują. Chcę trzy sztuki kupić i trzy sztuki naraz chcę otworzyć po prostu. Dobra, trzech mi się nie uda, za dużo ludzi to kupuje. Mniejsza w to. Ale powiem wam, że ludzie tak mega mocno nie obniżyli tych cen jeszcze. Dalej tutaj te ceny są no przesadzone, powiem wam. Dobra, otwórzmy sobie dwa te jajka naraz, zobaczymy, co nam z tych jajek wyleci. Może wyleci nam jakiś Titanic Pet. O, tutaj w ogóle gościu trzy naraz otwiera. Tutaj w ogóle, które są moje? To chyba było moje? No nie, i tutaj gościowi rośnie, to nie moje. No najgorzej. No nie, no Huge Peta tego trafił. Szkoda. Nam dwie małpy wyleciały takie. Dobra, może jeszcze Huge Peta trafimy. W ogóle, czy to był ten rzadszy? Nie, to był ten mniej rzadki. Dobra, mniejsza w tą Trade Plaza, idziemy sprawdzać, jaki team będzie najlepszy pod farmienie gemów właśnie. Dobra, i powiem wam, że dosłownie chwilę temu był jakiś reset i na Twitterze Big Games pojawiła się informacja, że podobno drastycznie zwiększyli ilość zdobywanych gemów, a więc pójdźmy to sprawdzić. Nie wiem, na początku w sumie może tutaj sobie pójdźmy to sprawdzić, tylko podobno w ogóle się nie da teraz na jakby prywatnym serwerze wchodzić do tej kopalni, ale da się w sumie. No ale dobra, sprawdźmy, czy rzeczywiście się więcej zdobywa na normalnym świecie, później zobaczymy na hardkorze. No nie wiem, czy więcej, jakby no nie jakoś mega dużo, ale może troszeczkę więcej. A to jest dopiero jakby tutaj pierwsza kraina. No nie, no zdobywa się na pewno więcej niż wcześniej, bo wcześniej się dużo mniej tego zdobywało. Dobra, pójdźmy zobaczyć, jak to wygląda dalej z tej jakby dużej skrzynki. Zobaczmy tutaj, oj, nawet potrójne diamenty tutaj mamy, no to w sumie nam się to przyda. I porobiłem sobie też trochę enchantów, ale to zaraz zobaczycie to. Tylko zobaczmy, ile teraz no poleci, no dużo więcej tego leci, dużo, dużo więcej. Miliony teraz nam już lecą. Wcześniej jakieś tysiące nam leciały, a to jest normalny świat. I jeszcze tak naprawdę możemy pójść tutaj i tam jeszcze więcej będzie. I tak naprawdę jak jeszcze byśmy porobili enchanty, no to może być nieźle, tylko musimy znowu na ten The Void pójść i tutaj odpalić sobie to i odpal może to.
Tylko powiem wam, że wydaje mi się, że ja i tak więcej zarobię na sprzedawaniu petów z enchantami, bo ja mam mega dużo, już wam pokazuję jakich petów. Takich shiny petów. Jakbym przerabiał te shiny pety na Dark Mattery i enchantował je, to ludzie na pewno by chętnie kupywali. No bo zobaczcie, mam też takich dużo petów. Porobiłem sobie te enchanty i na przykład tutaj zobaczcie, Diamond Bag Luck piątka daje plus dziesięć procent na to, że wylecą wam lootbagi. Ale w ogóle zmniejszyli to. Było dwadzieścia pięć procent na tym tutaj enchancie, a teraz zmniejszyli na dziesięć procent. I jeszcze mam taki na przykład i to daje wam dwa procent na to, że nie wiem, jakiś zupgrade'owany lootbag wam wyleci, nie wiem, pozmieniajmy sobie trochę te pety, ale to w sumie wejdźmy do tej kopalni, żeby to zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Trzeba przetestować, który enchant jest lepszy, żeby zrobić full team takich, no dobrych petów. Ale pójdźmy właśnie tutaj i rozwalmy tą skrzynkę bez niczego, bez żadnych enchantów i później zobaczymy, jak to będzie wyglądać z enchantami. I w ogóle teraz tiki dostajemy, wcześniej tików nie było. Jakby no mega małe są te tiki, bo tylko siedem koła, ale no na hardkorze to już mogą być naprawdę duże tiki i co chwilę te tiki się dostaje. No to troszeczkę to poprawili, powiem wam. Zobaczymy, jak to będzie na hardkorze wyglądać, tylko chcę zobaczyć, ile dostaniemy worków, jak ubijemy tą skrzynkę, bo na hardkorze będzie dużo ciężej ją ubić. No nie jest źle, nie jest dobrze, na pewno jest lepiej niż było. Nie wiem, powiem wam, że jak tą skrzynkę rozwalimy, to może nam sporo tego wyleci, bo zobaczcie, że tu jest razy pięć diamenty. Jestem ciekawy, ile można zarobić za taką razy sto skrzynkę. Jak taką macie i chcecie, żebym wam pomógł na hardkorze, to się odzywajcie oczywiście, no bo na hardkorze to dużo ciężej rozwalić. Tutaj myślę, że nikt z was nie potrzebuje pomocy na normalnym świecie, ale jak na hardkorze potrzebujecie, to macie mój Discord w opisie i się odzywajcie, jak chcecie, żebym wam pomógł. Dobra, i została już końcówka, zobaczymy, ile nam tego wyleci, jakby tutaj ze skrzynki razy pięć, a więc pięć razy tyle nam powinno polecieć, bo ten mnożnik działa na worki właśnie. Tylko ciekawe, czy na te worki działa. No powiem wam, że troszeczkę tego leci. Nie jakoś dużo, no ale lepiej niż wcześniej było. jedenaście milionów, no i tutaj jeszcze jeden worek jest. Dobra, idziemy zobaczyć, jak to będzie wyglądać na hardkorze. Dobra, i na hardkorze teoretycznie mamy dwa razy tyle petów, a więc powinno być tego więcej. Te dwa muszę zdjąć i załóżmy sobie właśnie te z nowymi enchantami, bo kilka takich mam, ale finalnie cały team musimy ogarnąć. Mam tutaj tego jednego, ale nie wiem, czy go się opłaca. Na razie załóżmy te, które nam zwiększają szanse na lootbugi. Diamentowe lootbugi oczywiście. Nie, mam chyba gdzieś siedem takich petów na zwiększenie szans na te lootbugi. Zobaczymy, czy co, cokolwiek to da. Dobra, tutaj jeszcze tego, no i dobra, i mamy siedem albo osiem takich petów założonych. Zobaczmy, jak to tu wygląda. No tutaj w ogóle nikt tej skrzynki nie bije. Niestety, a więc tu nam to trochę zajmie. Odpalmy sobie to, odpalmy sobie to. W ogóle ile tu na tika dostajemy? Tyle samo praktycznie, co na normalnym świecie. A więc nie wiem, czy ma znaczenie hardcore, czy nie ma. No troszeczkę więcej się dostaje, ale dosłownie troszeczkę. Dobra, powiem wam, że rozwalenie tej skrzynki mi trochę zajmie, muszę jakiś proserwer ogarnąć. Spróbujmy rozwalić tą słabszą skrzynkę, zobaczymy, czy cokolwiek nam te enchanty dadzą. Dobra, tutaj to spróbujmy rozwalić. No nie, no tu jest jakiś giganubski serwer, no gościu tej skrzynki nie może rozwalić. Musimy jakiś lepszy serwer znaleźć. Tutaj na tika w ogóle trzy razy mniej się dostaje z tej skrzynki, a więc z lootbagów pewnie też trzy razy mniej się dostaje. No ale zobaczmy, ole sypło tych lootbagów, powiem wam. No trochę tego tutaj sypło, ale z...
Czy jakoś dużo? No nie wiem. Tutaj w ogóle ile za to dostajemy? Za to cztery tysiące dostajemy. No troszeczkę lepiej jest, ale powiem wam, że <laughs> chyba i tak bardziej opłacalną metodą jest po prostu zostawianie A F K na wielkanocnym jajku i sprzedawanie, nie wiem, Shiny Legend i tak dalej. Dobra, muszę znaleźć jakiś lepszy serwer, gdzie ludzie będą bić tą ostatnią skrzynkę. Zobaczymy, jak będzie na tej ostatniej skrzynce. Idę zrobić full team petów z nowymi enchantami, bo to nam może dużo dać. Dobra, powiem wam, że ciężko jest znaleźć jakiś serwer, gdzie ktokolwiek tutaj jest, ale no jakoś powiedzmy ta skrzynka idzie. Może mi się, nie wiem, w pół godziny uda ją ubić, tutaj jest mnożnik razy trzy, no to może coś więcej na tym zarobimy. I w ogóle też zauważyłem, że usunęli tego boosta jakby na potrójne diamenty, zobaczcie, już tego nie ma. A więc nie, może to było zepsute i za dużo się z tym zarabiało czy coś. Dobra, ale niech rozwala się ta skrzynka, no trochę mi to zajmie. Dobra, jest już końcówka tej skrzynki, zobaczymy, ile dostaniemy z tego. W ogóle jestem ciekawy, czy jakby ten Enchant Royalty działa na lootbagi, bo tak naprawdę no wszystko lootbagi się rozchodzi. Nie wiem, w ogóle zobaczymy, czy ta royalty działa nawet na takie coinsy. Założę za chwilę full team huge petów i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo w ogóle ja tą skrzynkę biłem bez potrójnego damage'a jakby serwerowego. Trzy razy szybciej bym to uwalił, a tak to dziesięć minut to biłem. Dobra, podejdźmy bliżej pod skrzynkę, żebyśmy dokładnie wszystkie lootbagi zebrali, żeby było wi- widać, ile dostaniemy za wszystkie lootbagi po prostu. Dobra, i skrzynka pada, zbieramy wszystko, no i coś tam leci, dalej leci to no jakby nie jakoś super dużo, siedem milionów trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Za dziesięć minut zbijania skrzynki, no nie wiem, powiem wam, no nie wiem, dla kogo ten update jest, bo już bardziej dla graczy free to play chyba jest opłacalne otwieranie jajka eventowego, więcej na tym zarobię. Dobra, ale dajmy jeszcze szansę, zrobię team petów z nowymi enchantami, zobaczymy, może one jakoś dużo dają. Nie wiem, w ogóle teraz zobaczmy, ile na ticket będziemy dostawać z full teamem huge petów. Czy to royalty w ogóle działa na tą skrzynkę? Dobra, na pewno szybciej będziemy bić teraz, ale zobaczmy, ile na tika dostaniemy. No sześć przecinek sześćdziesiąt cztery. Powiem wam, że to royalty mega mało daje. Miałem trzydzieści petów z royalty, gdzie każdy jeden pet daje plus sto procent gemów, no i farmię tylko tysiąc mniej bez tego royalty. Powiem wam, że to royalty jest giga słabe, trzeba porobić nowe enchanty we wszystkich petach chyba. A więc dobra, teraz biorę się właśnie za to. Dobra, i powiem wam, że łącznie wyenchantowałem z dwadzieścia petów pod te zakichane lootbagi. Musimy sobie trochę niżej zjechać, no i tutaj zobaczcie, że tego jest naprawdę, naprawdę mega dużo. Zakładam wszystkie, zobaczymy, ile tego dokładnie jest. Jak z takimi enchantami nie będzie lecieć dużo, no to powiem wam, że nie wiem, znowu to Preston będzie musiał zboostować, bo był jeszcze jakiś jeden reset, może coś znowu zrobili. W ogóle w sumie zobaczmy jedną rzecz. Czy on przypadkiem nie znerfił tutaj tego? Chociaż nie, nie zobaczę niestety, bo jeszcze mi się robi. Ale dobra, w takim razie wejdźmy tutaj, bo w ogóle też jest jedna ciekawa rzecz. Jakby z tą kopalnią, może jakiś tutaj sekret będzie w przyszłych update'ach, dlatego że jedną rzecz wam pokażę. To chyba było gdzieś tutaj, tak mi się wydaje. Zobaczcie tutaj, można sobie normalnie po drabinie wejść, a więc może coś tutaj dodadzą właśnie. Tutaj normalnie można sobie chodzić, zwiedzać, ale więc obstawiam, że w przyszłym update'cie może tu się pojawić jakieś sekretne jajko diamentowe na przykład. Bo to jest taka kraina, że tu powinno coś być, tak mi się wydaje. Ale dobra, ważniejsza jest ostatnia mapa.
Zakładam wszystkie pety, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. W ogóle zobaczcie, że te kopalnie są totalnie puste. Jestem na serwerze, no gdzie są osoby, a nikogo na tych kopalniach nie ma. Ale dobra, dajmy jedną szansę i w ogóle zobaczcie to. M- Mini kometa zrespiła się w Mystic Mine. Mystic Mine jest tutaj. Ciekawe, gdzie ta kometa jest? Chyba z, tam u góry, bo jakby no tutaj za bardzo nie ma jak się dostać ta kometa. W ogóle tutaj ta skrzynka się nie respi. Dziwne to jest dosyć. I tutaj w ogóle coś jest zablokowane, zobaczcie, jakby niewidzialna tekstura. Nie wiem, serwer będę musiał zmienić. Dobra, ale załóżmy najlepsze pety właśnie pod te lootbagi. Dobra, mam dwadzieścia dziewięć petów i wszystkie są z tymi nowymi enchantami, piątkami. Do tego zakładam siedem huge petów z super teamworkiem i jak z takimi petami będziemy mało farmić, to odpuszczam tą kopalnię totalnie, dopóki Preston tego nie poprawi, o ile nie poprawił tego. Jakby tu nie wiem, czemu ta skrzynka się nie respia, więc pójdę na wcześniejszą mapkę. I w ogóle zobaczcie, co tu znalazłem. Końcówka już tego jest. Razy sto było jakby skrzynka. Przypadkiem ją rozwaliłem. Zobaczmy, ile nam poleci z tego. Jakby lootbag jeden nam wyleciał. Zobaczmy, ile gemów poleci mi ze skrzynki razy sto. siedemnaście i pół miliona. Mało trochę. Nie wiem, no jedyną nadzieją są te lootbagi, ale ta skrzynka się nie respi. Muszę znaleźć jakiś serwer, gdzie ta skrzynka jest. Nie wiem, tu jest skrzynka, spróbujmy tą rozwalić. No i trochę tych lootbagów się sypło. No i nie wiem, może z milion tutaj wyleciał nam. Dobra, powiem wam, że na razie poddaję się z tą kopalnią. Ona jest nie dość, że słaba, to jeszcze pobugowana. W kolejnym filmie może ją poprawią. Wy sprawdźcie film z mojego drugiego kanału, no i do następnego.